Chowam to.
Co to za resefa w ogóle?
No tego, delicious.
Delicious.
trzy, dwa, jeden, już.
Mm, I'm so delicious. The, the, delicious.
trzy, dwa, piętnaście, już idziemy cztery sekundy.
piętnaście, osiemnaście. Słychać nas, widać nas. Niech ktoś powie, czy, czy jest w ogóle sens gadać. Bo mamy prawdziwą bombę. Go bomb. Jesteśmy minutę przed czasem.
Pierwszy raz chyba.
Ale tu jest inna strefa czasowa w tych Niemczech. Nie wiem jak u was, ale u nas jest już piątek. No tak. Jest piątek.
Wszyscy patrzyli dwudziesta. O, widać, słychać. Eliza.
Yeah! Elegancko.
Juhu!
Eliza, mamy prawdziwą bombę. Go bomb.
Siema, Krzysztof Jerzyna ze Szczecina. Yeah.
Yeah, boy. Dobra, dwie osoby jest z git. Jedziemy z koksem. Tomek, powiedz to, co chciałeś powiedzieć.
Co chciałem powiedzieć?
No nie wiem, powiedz.
Dzisiaj było trochę luźniej. Widać było, że Niemcy poszły do pracy.
Gówno prawda, wszyscy przecież wysprzedały się bilety.
Nie, no bardziej ale, ale
Na, na początku było luźniej, później już nie.
Nie
luźniej było.
Ale nie było tak jak wczoraj.
było, no to to nie.
Tak, no.
No bo wczoraj był cały dzień.
Teraz te no gry, które wczoraj jeszcze były, dzisiaj już ich też nie było.
Śniemy.
Część się już wyprzedała, udało nam się kupić w Babilonie. Chyba czekaliśmy już od dziewiątej. Dopiero od dziewiątej trzydzieści można było sprzedawać, można było kupować cokolwiek. Inaczej tam była jakaś kara duża, nie?
No, coś tam było.
A ktoś właśnie, babka też właśnie, babka też mi mówiła, że nie może sprzedać, bo inaczej kara będzie wysoka.
Trzy lata w zawiasach czy coś tam.
No. I tyle. Dużo było dzisiaj chodzenia. Ile mam, ile macie kilometrów?
Kroków?
Ja mam dwanaście.
Ja mam szesnaście sto pięćdziesiąt sześć.
A nie, piętnaście tysięcy
szesnaście zero sześćdziesiąt trzy.
Ja nie liczę.
kroków.
<laughs> Ja nie liczę. A ja liczyłem sobie po cichu w głowie.
No.
To już nie modne.
To już nie mocne.
To już nie mocno.
Ja, ty.
Panowie.
Dobra, ty.
Panowie starsi.
Dobra.
Najważniejsze, że co?
Na kotkę.
Dzisiaj cały dzień łażenia, milion spotkań. Także, ale będzie grów, Jezu, grów jak mrówków. No.
Och, nie odbija się kostucha. I faktycznie coś się odbija tam.
Ty, kostucha. Uuu, a to za oknem ktoś tej. Ja bym się zesrał, jakby tutaj mi ktoś wyskoczył. Tym bardziej, że to przecież które piętro? Wysoko jakoś, nie? Nie ma, nie ma tak wysokich ludziów.
Nie, drugie.
Dobra, Radar, co tam u ciebie, bo już też chodził, nie? No. Chodził, chodził i wychodził.
Dobry panel. Dobry, dobry.
Chodzi, chodzi, chodzi. Byliśmy, byłem w sumie...
Był sam.
Byliśmy, byłem w sumie.
Nie chciał, żebym z nim szedł.
No, u Helwetików.
No.
Jesteśmy Alpina. Zwiedzamy park w Alpach, robimy zdjęcia. To już chyba jest po polsku wydane.
Jest po prostu.
Albo będzie lada chwilę, nie?
Ale z takich nowości mamy Ninjan.
Nie, jest.
Zbieramy drużynę Ninja.
Ninja.
Babka mówiła, że trochę podobne do Odyna, ale lepsze. Zobaczymy.
O.
Zobacz sobie.
Dzięki.
Nie wiem, jak to się w ogóle czyta, tak zrobię blisko.
Jachscha.
Tak, bynajmniej budujemy piramidę Majów w Gwatemali. Jest jakiś kosteczek. Nie otwieramy, bo będzie Ula otwierać, więc zobaczymy, co z tego będzie.
O kurcz.
Uuu.
Budujemy piramidę w maju?
Gdzie leży Gwatemala?
Majów. Nie w maju. W środzie.
W środzie.
I
Hej, hej.
specjalne zamówienie dla Ani.
Hej, hej.
Tinder Blocks, edycja Storm.
Tinder co?
Sztormowa.
Tinder Blocks.
No, widzicie? Kiedyś chcieliście kupić moją wersję i tutaj macie swoją.
Yy, kostki, kosty wody są, do tego wszystkiego jest dodatek i
Super lajka mówię.
Jedna osoba cały czas dmucha.
karty są niby wodoszczelne.
O kurde.
dwadzieścia trzy złote tylko kosztowało.
Więc jak ktoś ma tendencję,
No dokładnie.
Do plucia na stół to jest git.
Przestań. No ale ja myślałem, że coś powiesz o tych spotkaniach, że fajnie, że miło.
Nie, spoko, no fajnie było, spoko. Trzeba powiedzieć.
miło.
Krótko, szybko, zwięźle na temat, więc...
Tak jak Radar lubi.
<laughs>
No, nie wiem jeszcze Ania, ale Radar tam szybko, zwięźle.
Free samples i...
Na temat.
Bye.
Wojtek, jak ty się dzisiaj bawiłeś?
Nuda dzisiaj była ogólnie. Coś tam pograliśmy, ale nic nie kupiłem, było nudno.
No.
Radar mnie zostawiał, musiałem sam sobie chodzić. <laughs> Smutno mi było po prostu.
No, my ogólnie żeśmy się rozdzielili, więc tam żeśmy się tylko mijali na skrzyżowaniach.
No, do.
Tak, kurde, na tyle ludzi to się chyba trzy razy spotkaliśmy tej.
No.
To też byłem w szoku.
Ma się tego pecha.
No.
<laughs>
No wiadomo, gdzie żeśmy się kręcili. Dobra, no yy, no nie wiem, to jest właściwie od spotkania do spotkania, więc nie ma za dużo co opowiadać. Już spotkaliśmy, no znowu, że gdzieś tam oczywiście parę osób i pogadali mi, no nie wiem co tu więcej opowiadać. No jest, no nawalone tych ludzi tyle, że szkoda gadać. No po prostu nigdzie, nigdzie nie doświadczycie t- takiej ilości ludzi, tak wielkich targów poświęconych tylko i wyłącznie planszówkom. Więc no ja myślę, że każdy prawdziwy planszówkoholik powinien odłożyć, olać jednego kajsika, czy tam duperelki jakieś i <laughs> trzy, pięć i chociaż raz w życiu przyjechać zobaczyć, jaka to jest masakra.
Czy pięć.
Spróbować przejść wszystko w jeden dzień.
No, przejść może tak, przejść może się uda, ale zobaczyć to, to nie.
No, to się...
E, no dobra, jedziemy z, e, na szybko z rzeczami, które udało nam się e, pozyskać, zakupić czy pozyskać. E, no rzeczy, które będziecie mogli zobaczyć e, właśnie na naszych spotkaniach klubowych, pewnie na naszych filmikach i pewnie na bazarku. <laughs> Nie, no dobra.
Ukłony dla naszych stałych klientów.
E, Dobra, Tomek, jedziesz z tematem.
Dobra. Lód, wykreślanka e, w tematyce Essen. Pierwszy, pierwszy raz gierka, która zrobiła, została zrobiona specjalnie na targi, żeby promować targi.
Mam zdjęcie z kotem.
Na pewno będzie genialna.
No tak, tu masz niby tam kto więcej odwiedzi stoisk w jakimś czasie, czy tam czyś tam, nie wiem.
No, bo w tym roku mają tą swoją maskotkę, nie? Tego kota. Zresztą to...
Ale fajne, bo masz tutaj, data jest na pudełku Essen, więc już, no tak, już tego nie ten.
To co, co roku będą? Aha, faktycznie.
Jako pamiątka coś, wykreślanka, mega.
Tak.
Pokaż, daj to.
Tym bardziej, że już chyba trzeci rok z rzędu są te, nie? Mamy gdzieś tu pod ręką?
Similo.
Eee,
Similo, tam jest, tam leży Similo.
Tam leży.
Ania, Ania się nie może skupić, bo zasłonka jest.
Czemu się nie może skupić? Jezu, wezmę zasłonię, bo jak ma mi ktoś tu faktycznie wlecieć przez to okno.
I tu e, Similo co roku wydają też taką kartę, kartę kolekcjonerską jakby Similo. U nas chyba Similo się to za bardzo nie przyjęło, a tu właśnie mamy jakieś tam okładki gier, które w tym roku były popularne i tak dalej.
Nie, widać.
Skellig.
Kolejna gierka to My Shelfie The Dice Games.
Mamy takie
My Shelfie, czyli półeczka, to teraz wykreślanka, kosteczki, regalik.
zdziebko puste.
Wygląda fajnie. Tutaj kolejna wykreślanka to Wirus Roll and Write. Ogólnie nie przepadamy za wirusem, ale tutaj może zobaczymy, coś będzie fajniejszego.
Chyba że ogląda nas Muduko, to...
Bardzo lubimy wirusa.
Bardzo lubię. <laughs>
Nie lubicie? Ja lubię robić. Czemu nie?
No jakoś...
Nie, nie, jakoś nie ten.
Wiesz co, nie, no graliśmy raz, drugi, trzeci akurat. Nie no, fajnie, że to tak się super
Taki z drugi z tych,
Z dziećmi chyba
przyjęło, ale...
e, fajne
fajniejsze jest.
No może, no.
logo oryginalnego wydawcy, Kinek jakby w tym, mega.
Rekienek, no, no.
W czym jest rekinek?
To kolejna
No mają tu takiego.
Changes, changes, nie wiem jak to się nazywa.
gierka, łe, tu się wdała folika, już nie sprzedałem.
O, folia się rozdarła. Wydamy u, wyda u wydawcy tam, poprosimy o wymianę.
Tak. Polaris, gierka o jakichś gwiazdkach, konstelacjach i tak dalej. Dorotka nie może zagrać, bo pewnie zhejtuje, że coś źle zrobili. <laughs> Simone Luciani i Andrea Magnini.
No w każdym razie gwiazdy.
Nie, nie, no Lucjanie to porządnie.
O, o gwiazdach bierze.
Fraktal i Equus.
Czy no może za...
Luciani Pavarotti.
No. No, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tutaj mamy Redwoodzika, e,
Pokaż tego Polarisa.
Było.
gie, gie, gierkę ze zeszłorocznych targów Wojtka.
<laughs> Była. Nudy.
Musieliśmy ją zdobyć.
Zazdrościli. A macie tył źle włożony do przodu, bo już żenada jest podrobiona wersja.
No widać, nie? No, podróbka.
Podrobił. Tania, tania podróba.
A tu nawet jest... Co? Plansza dodatkowa? Instrukcja z tyłu.
Instrukcja jest dodatkowa.
Nie, to jest dodatkowa plansza, bo takiej nie ma.
No. Tak, tutaj mamy ten Redwoodzik.
Może tak.
To jest to. Później gierka Valkyrie jest coś tam.
Dla odmiany.
Kolejna wykreślanka, yy, ale z taką zeszytem, książką, coś takiego, więc brzmi fajnie. I też od wydawnictwa z rekinkiem? A tak, bo to u nich kupiliśmy to. Jest, tak.
No Jesus.
To I u moja kolej, ostatnia gierka to dla najmłodszych, dwa do sześciu lat, e, Friends, coś tam, Hide and Peek Friends.
No to stolica ognisk.
Tutaj mamy takie dwie maski wilka, zaglądamy przez oczko i coś tam, tak, bawimy się w szukanego.
Bawimy się w szukanego.
Brzmiało, wyglądało fajnie.
Widzę tutaj.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Tak. To będziemy grać. Wszystko, wszystko, co ja tu mam u siebie. No dobra, jak jesteśmy przy dzieciakowych, to e, Spotlight. Grę, którą trzeba zobaczyć, jak to fajnie śmiga. Dobra, zaraz ktoś to rozpakuje, do tego wrócimy, bo mamy tu taką czarną planszę, mamy latarkę i to działa.
No.
I, i świecimy sobie latareczką po planszy, szukamy jakichś szczegółów dla dzieciaków, ale po prostu wyglądało super.
I to bez bateriów.
Bez bateriów. Eee, Battle Imp, mamy tu jakiegoś chochlika w butelce, karcianka od Muduko, ale z folijką błyszczącą się na kartach, z jakimiś szklanymi buteleczkami, no wygląda to naprawdę całkiem ładnie.
To Tatsu też takie było, nie?
No więc, no więc mamy.
Powiedział od Maduko.
A ile jest tych planszy
Co?
To było
Od
w końcu?
śmieszne.
Matagot, tak? Jak wziąłem Muduko? No bo gadaliśmy o tym Muduko, od Matagot. Yy, o! Od, od For Fun.
Pokaż łapkę najpierw osobno.
Jakaś gra o bombie. W ogóle dużo tym razem gier o bomby, nie wiem, już można bomby? No nieważne, w każdym razie będziemy sobie przekazywać karty, będziemy odbijać kierunek przekazywania, tam cały czas jest licznik, będziemy podrzucać te bomby komuś, ale nie chcemy sąsiadowi, bo też dostajemy odłamkiem, więc takie, wiecie, gorący ziemniak, przerzucanie sobie bomby, no to kurczę, może być ciekawe, tak jak nie lubię takich
Pokaż.
Jakie, jaka petarda tej.
rzeczy, to ten. O, pokaż, pokaż do kamerki, jak działa ta latarka, no przecież to jest tak dobry pomysł, ale nie mów, jak to jest zrobione.
Dobra. Mamy latareczkę.
Niech się dziwią.
To nie widać jeszcze.
No zaraz będzie, bo my to mamy opóźnienie mega duże, więc wiecie.
O, tutaj jeździmy sobie latareczką i szukamy jakichś tam rzeczy.
No, to jest su- super, super zrobione. E, dobra, panie latareczka, bo ja tu już pokazuję kolejne.
<laughs> Panie latareczce.
Mini Rails od Hobby. Nie, nie, to od...
Będzie dobry.
Dobra, tam od kogoś. W każdym razie ładne, małe pociągi, budujemy sobie e, linię, inwestujemy w to hajs.
Co?
To, że zbudowaliśmy największą linię, nie znaczy, że my za nią zgarniemy na więcej punktów, bo ktoś może mieć więcej akcji.
Ile jest tych kart?
To co jeszcze dodatkowo jest?
Czyli takie tam pociągi e, na planszy. No dalej to, po co żeśmy lecieli. Ten sold out z dnia pierwszego, czyli Babilonia. No to wygląda, no z drugiego też, no wygląda naprawdę rewelacyjnie drogo.
Z drugiego tak. Drogo.
Budujemy ogrody Babilonii. Nie wiem, to jak, jak tam bliżej trochę podstawisz, czy będzie widać na dzień dobry, ale mega na bogato elementy. No a pewnie się folia odbija. No w każdym razie
Będzie szybka wrzutka.
W każdym razie to szybko na pewno ogramy.
Szybko, szybka wrzutka.
Yy, Tower Up, czyli budowanie jakichś yy, drapaczy chmur.
O, dobrze. Kiedy będzie zgadywanie wszystko?
No ładnie wyglądająca gierka, nie wiemy, to był impuls.
Gra z, gra z latarkami Spotlight.
Spotlight, tak, co dalej mamy?
Tomkowi, Tomkowi Wasylowi się podobała.
Co?
No.
Ile gier już kupiliście?
O, nieważne, no nie, nie o tym rozmawiałem.
Nie wiadomo.
Bobblies and Rebellion, to wczoraj miał Wojtek, to my też chcemy mieć, to mamy.
Ale jak, jak poszedłem,
E.
Dzisiaj też mam, ale w pokoju.
ale poszedłem na ten, to były dwie sztuki ostatnio.
Tak, przedostatnią Tomek kupował. E, Spektakular, czyli taki głośniejszy tytulik na Essen. Zwierzątka, roślinki, dużo kostek. To nie może się nie udać. Co to jeszcze mamy tam na koniec?
O, zbi.
To już było. Co tu jeszcze? No, Balkonia, bardzo ciekawa gierka. E, mamy balkoniki, mamy takie sześcianki, które będziemy w te balkoniki wpychać. E, no i tak naprawdę dwuosobówka, będziemy sobie kompletować sety, będziemy te balkoniki różnie obracać, bo my obracamy, ale to nasz przeciwnik wybiera, którą stroną dokładnie je wciśnie. No wygląda elegancko, brzmi elegancko. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dalej azjatyckich wynalazków trochę mamy. Tu jest Yoraku, czyli trick taking, w którym są drewniane mepelki i za ten wygrywanie trików będziemy tymi mepelkami się przemieszczać, będziemy atakować innych. No wygląda całkiem nieźle jak na trick taking. W ogóle znowuż dużo mam wrażenie trick takingowych gierek. Nie, to jest mój telefon. Yy. Sardynia. Mały Euras odświeżony, klasyczny Euras w wypasionym pudełeczku. Te pudełko, no nie chcę się teraz całego otwierać, no w każdym razie pudełko w całości się rozkłada na dwie części i to jest mapka, którą sobie magnetycznie łączymy. Wszystko w takim małym pudełeczku, więc no to mam duże nadzieję co do tej gry.
Możemy zagrać kiedyś.
E, o, to jest dobry wynalazek. E, wiadomość w butelce. Dostajemy taką autentyczną buteleczkę, koreczek, w środku instrukcja w ram, w, jako taki list. Wyciągamy sobie kryształki, mamy kostki i to, to jest takie, <coughs> takie party game słowne, e, czyli zostawiamy tylko te kostki, machamy tą butelką, patrzymy, jakie kostki wyleciały, no i musimy szybko stworzyć z tych liter jakieś hasło, później mamy jakieś zmienne. Popierdółka, no ale kurczę, jak to wygląda, no taki wynalazek musiał do nas trafić. Co tu jeszcze mamy?
Brzmi nagrywanie.
Lottarom, jeśli graliście u nas w Lottarom czy Romina in One Day. Bardzo przyjemna, szybka gierka. No dużo losowości, a to jest dodatek, który wprowadza już jakieś e, zadania, jeszcze dodatkowe punktacje, jakieś tam mnożniki, coś także no będzie się tam więcej działo. Jesteśmy ciekawi, jak ten dodatek, czy rozbuduje tę grę na tyle, że zrobi się już naprawdę mega interesująca też dla tych, którzy szukają czegoś więcej.
No czy namiesza za bardzo, już nie będzie to taka szybka, przyjemna. Nie wiem, zobaczymy jak zagramy. Mm.
Hmm.
Kolejne japońskie. Ta, e, Taxi Over. Czyli nie wiemy, bo jest w krzaczkach, ale są mepelki taksówek, jest jakieś miasto, będą jeździć. Mm. Co tu jeszcze mamy? O. E, w takich fajnych kosteczkach Japońcy wydają gierki. To jest gierka, w której budujemy sobie e, blok. E, obok siebie będziemy starać się ustawiać jakieś konkretne symbole, czy tam jakieś kwiatki, gadki, różne rzeczy, za co będziemy punktować. Trochę podobne do balkoni, tylko w malutkim pudełeczku.
Po co?
Cube Melt, czyli taka gierka kościana o kostce, o kostkach lodu, które się tam topią. Push your luck. E, i coś jeszcze mamy? No, takie...
Dostałem kotka do Cat in the Box, do tego nie, do My Shelfie, ale nie mieści się do pudełka.
No trudno.
Jak był w pudełku, to się
Ale takie nie wiem, czy was będzie interesowało.
Pod ten robisz.
Jakaś gra, coś o kotach wchodzących na choinkę, także... Tak. Także chyba tyle, jeśli chodzi dzi- o dzisiejsze gierki. Tak, myślę, że, że, że to, to jest wszystko. Także co, no trochę się uzbierało. Jutro e, sobota. E, no sobota będzie już dla nas takim dniem trochę krótszym. Idziemy jeszcze popolować na jakieś rzeczy, zobaczyć co tam, co tam się uda trafić. Sebastian chciał tam od Ludusów jakieś czasopismo z dodatkami mamy. Docia chciała Black Forest, tem niestety już dzisiaj od rana była tylko informacja, że wyprzedała się angielska wersja, została tylko niemiecka.
Jeszcze,
Eee, a w połowie dnia, jak żeśmy przechodzili, to już w ogóle nawet tej niemieckiej nie było, więc e, no niestety, nie wiem, czy będą coś dokładać, no zobaczymy jutro e, rano.
jeszcze Galileo.
Co, Radarek jeszcze idzie na jakieś e, jedno spotkanko, my już mamy finito, więc wreszcie na spokojnie sobie trochę pochodzimy.
O.
A później co?
Monika.
Później jedziemy na wycieczkę, tak jak sobie żartował e, jeden z wydawców dzisiaj, pewnie sadzić tulipany, więc być może jakiegoś tulipanka zasadzimy, no nie wiem. Coś tam sobie wymyślimy, coś sobie pozwiedzamy, zobaczymy.
Tutaj pisze Monika jeszcze, a Wojtek Rada co upolowali.
No jak już to pokazywali, jak Alpina, Vaxa Polaris, o Jezu.
Spóźniona.
No Wojtek o, jest zniesmaczony, bo stwierdził, że nic ciekawego.
Nic nie mam. Tak, tragedia.
Ale tak, wiecie co, no trochę jest prawda, że
No.
jest tak. E, zrobiło się w ogóle dużo jakichś odświeżonych wersji, jakichś starszych hitów, reimplementacje, takie bajery, więc ja podejrzewam, że jeszcze z rok albo dwa i będziecie kupować grę Za gruby hajs na tych targach, zagracie w nią, po chwili sobie zdacie sprawę, że właściwie to wy ją chyba macie na półce, tylko troszkę inaczej wygląda. Eee, dużo w ogóle się zrobiło jakichś dueli, dwuosobówek, no wykreślonki nadal też w
Ale mniej chyba
No ale
dużej
już, nie?
nie.
części, chociaż już trochę mniej faktycznie niż w zeszłym roku. Eee, no dużo kooperacji, ale no brakuje jakichś takich mega tytułów. Większe tytuły stety czy niestety już są zazwyczaj tak przebajerowane, już z tego plastiku, tego wszystkiego jest tak nawalone, że no nawet podchodząc do tego stołu, patrząc na to, właściwie nie wiemy, na co patrzymy czasem. I to jest taki, taki, no nie wiem, duży minus, no ale widać, ludzie tego chcą, chcą tych bajerów, tego plastiku, więc no jakby się nie sprzedawało, to by chyba tego e, nie robili.
Nie było.
No i z drugiej strony nawet te tytuły, które już nie są mega trudne, macie popierdółki, ale też nawalone jest tego tyle, że no, no niepotrzebnie przedraża grę, kombi- no przekombinowuje grę, a gra jest po prostu, po prostu grą jakąś. I nie wiem co jeszcze właściwie. No brakuje faktycznie takich hitów, jakichś takich mocnych tytułów, czegoś, no gdzie kurczę wiemy, że to chcemy, bo o Jezu.
Hitów. Redwooda takiego.
Tak, takiego Redwooda, nie?
No, takiego Redwooda. No tak. Także co, no jutro będziemy patrzeć jeszcze pewnie znowu u tych Azjatów, bo oni mają pełno dziwnych gierek.
Czy jakieś używki? Ja w sumie w tym roku nie widziałem tego stoiska z używkami.
Yy, no ja widziałem, żeśmy przechodzili, ale faktycznie, kiedyś było więcej tych stoisk, gdzie ci Niemcy mieli te swoje tam niemieckie jakieś używki, stare gry, nimi handlowali. W tym roku faktycznie wydaje mi się, że, że, że mniej.
Z roku na rok jest mniej tak.
Kiedyś w ogóle była taka wielka przecież zawsze ta wyprzedaż, nie?
Takie kosze stałe, coś tam, pierdy, nic nie ma.
Tak. A teraz było Asmodee Shop jakiś, nie wiadomo co tam mieli, bo kolejka kilometrowa. Była jakaś wyprzedaż, nie wiem kogo, ale było hasło tam yy, kup pięć gier, zapłać za cztery kilometr kolejki, ale w większości, chociaż tam widziałem, tam było za chyba piętnaście euro Marvel Zombie, czy, czy, czy któryś z tych, więc chyba okej cena. No ale znowuż, no kolejka na kilometr. I gdzieś jeszcze była taka wielka, no nie? Gdzie była taka mega długa kolejka?
Na pewno Asmodee, ten Feuerland.
Do tych też, yy, Boże, Francuzów tam.
No Fireland z tym Black Forestem, tak? A no gdzie? Franc...
No. Black Rock wczoraj.
No, a później już nie było.
No później już nie. No później nie było, bo się wy, wyprzedały te niektóre tytuły.
Bo nie było co sprzedawać.
No właśnie.
No a o dziwo właśnie drugi raz Faroe się wyprzedał, nie?
No Faraway się znowu wyprzedał, no... Dobry tytuł, dobry. E, no i tyle, nie wiem, czy coś tu jeszcze wartego specjalnie uwagi.
Chyba nie. Chcieliśmy więcej filmików zrobić, jakieś zdjęcia, ale dzisiaj naprawdę był tak zalatany dzień, no, że to po prostu nie było kiedy i... E, może jutro trochę więcej jeszcze tam powrzucamy.
Zdję- zdjęcia pewnie możecie sobie na radarze pooglądać, prawda?
Tak?
Ta, naczaskane dużo.
Pewnie tak. No, nic się nie chwalić, no pochwal, powiedz, że właśnie na
Tak. No.
Czasem, czasem.
Insta, na radarze i tam, i tam będą zdjęcia.
A teraz trzaśniemy kepsa jakiegoś, nie?
Tak, a zaraz idziemy coś wreszcie zjeść. Mamy nadzieję coś zagrać. Wczoraj graliśmy w jedną grę, ale to, wiecie, to już Tomek tam...
No ale, ale graliśmy, graliśmy, graliśmy prawie do wpół do drugiej.
Tak, Wojtek tu już wisiał. No, do wpół do drugiej.
No.
No, masakra.
Ostatnią rundę na, na pół śpiąco.
Jeden tytuł. Ciężko było.
Nie było warto.
No, ciężko było. No, tak trochę śre- średni tytuł.
Tak.
Zapowiadał się dobrze, wyszło jak zawsze.
Mm, całe szczęście oddaliśmy.
Wczoraj dostałem kepsa prawie za darmo. To fajna rzecz.
<laughs> Kiepska prawie za darmo. Dobra. E... No to...
Auf Wiedersehen.
Tak, Wiedersehen, zobaczymy się jutro, pewnie jakiś
Tschüss.
Do widzenia.
szybki live'ik z Hochlandii. Chyba że nasadzimy tyle tulipanów, że będziemy tak zmęczeni. No trudno powiedzieć. Jak się połączymy, to, to się połączymy, damy wam pewnie chwilę prędzej znać. No mamy nadzieję nie paść na twarz i część już tych tytułów przywieźć w poniedziałek na spotkanie do Canis Lupus. Także jak będziecie chcieli poczuć ten klimat, niekoniecznie naszych stóp, ale tych gierek świeżych z Essen, to wpadajcie no do Canis Lupus w poniedziałek, a jak nie, to widzimy się w Piątello, nie?
Tak jest.
Na kościach w puszczy, a tam już na pewno będziemy mieli więcej opanowanych tytułów.
Czemu?
I, i, nie, i niedługo tak już na gwałt, bo żeśmy dogadali, już tam jest tylko tak, będziemy e, ogłaszać e, potwornie dobre granie, ale w kooperacji z Mirkiem e, i jego e, siekierkowym e, klubikiem.
Tak, tak.
I to nie będzie ani w Puszczy, ani w Luboniu, tylko kawałek dalej. Mam nadzieję, że no, przyjedziecie, będzie warto. No i oczywiście też będziemy tam mieli te nasze nowinki, jak i sprawdzone tytuły. Zresztą będziemy dawać znać.
Tak.
Wszystko?
Si.
Wszystko. Pytania są? Nie ma, bo jest duże opóźnienie, więc rząd...
Aha, tutaj jeszcze ten.
Co? Jest?
Yy, Dorotka pisze o Galileo, żeby je zobaczyć. Tak.
Tak, jeszcze do, na Galileo też sami chcemy polecić, więc jeszcze...
Dzisiaj kilka razy mignęliśmy, ale to było takie...
Tak, nie było czasu, ale no nie wyglądało, żeby jakoś to się super tam
Wyprzedawało.
Nie było
wyprzedało.
Czy...
tego. Nie było Galileo z promką, nie było.
Co? No tam promka, no byle...
A bez promki chyba była tylko niemiecka.
Serio? No dobra, możliwe, że jednak już jest tylko niemiecka wersja.
Czy wrzucimy tytuły, które kupiliśmy na Kości F B?
Wejdziemy, zobaczymy.
Chyba... Nie wiem, czy się uda. Hmm.
No teraz mi się nie chce, bo tego no trochę jest. Nie wiem, no może jak się będziemy pakować... No nie, bo jutro z rana się będziemy pakować, nie?
No, raczej nie będzie.
To co?
Raczej nie będzie wyprzedaży jutro. Jeśli ktoś coś tam zostało mało sztuk, to raczej nie.
Nie. Ale co, jakie wyprzedaże?
No nie, tu właśnie Dorotę przyjąłem. To dobrze. Może jutro będą na wyprzedaży.
Jeszcze niedziela jest przecież, co?
No ale pewnie chodzi...
No jak już to wyprzedaży będą na co?
Pewnie chodzi, że ludzie będą wyprzedawać, bo kupili.
Aha.
No, <laughs> może. No. Nie, nie, no jak zawsze to w niedzielę są y, jakieś tam... Wiadomo, że zjeżdżają już z cenami i ci tam Azjaci czy ten, no nie chcą tego torgać z powrotem, kombinować, więc...
Targuj.
<laughs> To torgać, torgać.
Targuj, targuj.
Dobra, ludzie, nie przedłużamy, bo my jesteśmy mega głodni, jedliśmy tylko nic, więc lecimy.
Dużo czasu. Do usłyszenia i
Tak jest.
Do zobaczenia.
dobranoc.
Heja banana.
Narka. A ja banana. Kończ waść. Chodźmy, amu.
Idziemy jeść.
Smacznego.